Historia troszkę jak z filmu, aczkolwiek prawdziwa. Student, który wynajmuje mieszkanie, zostawia gotującą się zupę na gazie i wychodzi do sklepu. Po drodze zapomina się i nie wraca do wynajmowanego mieszkania. Finalnie mieszkanie płonie. Mieszkanie ubezpieczone jest niewłaściwie, student nie ma swojego ubezpieczenia, w konsekwencji czego właściciel nie dość, że nie może wyremontować mieszkania, to dodatkowo student wchodzi w dorosłe życie z długiem na poziomie dwieście tysięcy złotych. Masz mieszkanie na wynajem i chcesz się ubezpieczyć, poznaj dziesięć punktów ubezpieczenia, które powinny znaleźć się w Twoim ubezpieczeniu. Po pierwsze, poinformuj ubezpieczyciela o tym, że mieszkanie jest wynajmowane. Jeżeli wynajmujesz je na długo lub na krótko, zwróć również na to uwagę, bo dla ubezpieczycieli jest, ma to olbrzymie znaczenie. Po drugie, jeżeli wynajmujesz mieszkanie przez jednoosobową działalność gospodarczą, to też powiedz o tym w zakładzie ubezpieczeń. Dla Ciebie to jest oczywiste, dla zakładów ubezpieczeń ma olbrzymią różnicę, czy mieszkanie jest wynajmowane prywatnie, czy przez jednoosobową działalność gospodarczą. Trzecia rzecz, jeżeli coś już się dzieje, zadbaj o to, aby ubezpieczyciel sfinansował Ci tak zwane koszty poszukiwania przyczyny szkody. Po czwarte, dokup sobie utratę czynszu. Sytuacja, w której mieszkanie płonie, jest zalanie, nie możesz mieszkania wynajmować, lokatorzy muszą się wynieść. Fajnie, abyś w tym czasie otrzymywał pieniądze, te, które utraciłeś w związku z tym, że faktycznie nikt tam nie mieszka. Po piąte, zadbaj o odpowiedniej wysokości sumy ubezpieczeń. Jeżeli kupiłeś mieszkanie siedem lat temu, dzisiaj na pewno jest ono o wiele bardziej warte, o wiele więcej warte, być może je dodatkowo doposażyłeś, uwzględnij to w aktualnej polisie. Po szóste, wykup sobie odpowiedzialność cywilną w życiu prywatnym, czy odpowiedzialność cywilną z tytułu prowadzenia działalności gospodarczej, jeżeli mieszkanie wynajmujesz przez działalność. Chodzi o sytuację, kiedy zalejesz sąsiada albo zrobisz niechcący krzywdę lokatorowi. Po siódme, zaproponuj lokatorowi, aby i on miał ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej w sytuacji, kiedy to on wyrządzi Tobie krzywdę. Po ósme, jeżeli to możliwe, ubezpiecz się od tak zwanych szkód własnych czy dewastacji przez Twojego lokatora w Twojej nieruchomości. Punkt dziewiąty. Jeżeli masz kilka mieszkań, jeżeli portfel Ci się dynamicznie rozwija lub rotujesz nieruchomościami, zadbaj najlepiej o to, abyś miał jedno ubezpieczenie O C, które chroni wszystkie polisy, które w danym roku pojawiają się w Twoim portfelu. Dzięki temu unikniesz sytuacji, w której zapomnisz dodać jakiegoś, jakiejś nieruchomości do swojego ubezpieczenia. Punkt dziesiąty. Jeżeli nie współpracujesz na bieżąco ze złotą rączką, dokup sobie tak zwany assistance, aby awarie wodno-kanalizacyjne, elektryczne, R T V, A G D nie były na Twojej głowie, abyś zawsze mógł wysłać specjalistę przygotow-, opłaconego, zorganizowanego i umówionego przez zakład ubezpieczeń, aby zdjąć ten problem z Twojej głowy. Jeżeli szukasz ubezpieczenia nieruchomości, czy to na wynajem, czy nie na wynajem, chciałbyś przeprowadzić audyt swoich ubezpieczeń, zapraszam na cieplicki kropka p l, odwiedź nasz profil. Do usłyszenia.